Te święta będą inne niż zawsze. Od niemal roku walczymy z pandemią i siłą rzeczy musimy dostosować się do nowych warunków. Ale przecież Boże Narodzenie nawet w czasach zarazy może i powinno być ważne, wzniosłe, piękne. Oto dowody.
To jest namiastka wśród znajomych, przyjaciół i rodziny.
Tańczymy, śpiewamy do białego rana, spotykamy się wszyscy. No i może te, te jedzenia na stole, te kulinaria są inne, bo u nas bardzo bogato tak.
Suto zastawiony stół, a przy nim rodzina i przyjaciele. Tak wyglądają święta Bożego Narodzenia u Romów. W tym roku będą jednak zupełnie inne niż do tej pory.
Po prostu trzeba dziękować Panu Bogu, że się doczekało, prawda? Że się doczekało, bo dużo ludzi nie doczeka już świąt. A tym bardziej teraz. Tym bardziej teraz w tym czasie.
Moja cała rodzina to jest liczna, bardzo dużo, a jeszcze do tego dolicz moją, dolicz moją rodzinę zespołową, to jest z Polakami, którzy występują u mnie, to jesteśmy ponad pięćdziesiąt osób. No ale z ograniczenia są inne, dlatego spotkamy się w malutkim gronie.